Patryk Marian.
Obywatelskie zatrzymania, które są opisane w prawie.
Panie prezydencie, czy uważa pan, że to prawo łaski było potrzebne i koniecznie w tym momencie?
Mamy prawo bronić się przed agresją tych, którzy reprezentują koalicję trzynastego grudnia.
No to jest decyzja prezydenta. Prawo łaski budzi różne emocje. Wiemy, jak to wyglądało wcześniej. Prezydent Kwaśniewski bardzo ochoczo również korzystał z tego prawa łaski. Również ułaskawiał polityków lewicy, między innymi wiceministra, który przekazał informację gangsterom, że policja planuje go porwać. Został za to skazany i ułaskawiony. Bronisław Komorowski również korzystał z prawa łaski. Jeżeli dobrze pamiętam, to ułaskawił przyjaciela zięcia, ponieważ tam wyciągali jakieś pieniądze z P F R O N-u, chyba sto dwadzieścia tysięcy złotych. Także no, to tak wygląda. Natomiast, natomiast pani redaktor, dużo ważnych rzeczy dzieje się w Polsce, ale jasne.
Panie prezydencie. Tak, o tym zaraz będziemy mówić, ale to tak długo trwa, ponieważ państwo bardzo konsekwentnie unikają odpowiedzi wprost.
Rozumiem. Tylko chodzi mi o to, że pro, pro,
Gdybym je otrzymała, to poszlibyśmy dalej, naprawdę.
jasne. Tylko właśnie problem polega na tym, że rozmawiamy o osobie i tutaj bym się skoncentrował na tej pani Katarzynie, która no, słynie z tego, że znieważa policjantów, uderza ich kijem po głowie i gry, nawet gryzie, tak? Więc mamy do czynienia z osobą, która prawdopodobnie ma jakieś pewne problemy z głową i wydaje mi się, że powinna udać się do specjalisty. Życzę jej oczywiście szybkiego powrotu do zdrowia, jednak wydaje mi się, że rozmowa jednym z
Dobrze, ale panie prezydencie, no po raz kolejny
Ale pan jest lekarzem?
najważniejszych programów politycznych, w jednym z najważniejszych programów politycznych tego tygodnia koncentruje się na osobie, która jest prawdopodobnie niezrównoważona psychicznie.
pan także nie odpowiada py- na pytanie moje. Nie, ja się koncentruję na Robercie Bąkiewiczu, panie prezydencie, i pan unika po raz kolejny też odpowiedzi na ocenę jego postępowania.
Jeżeli pan Robert został skazany za to, co zostało przedstawione w mediach społecznościowych, czyli podczas tej całej awantury, to wydaje mi się, że tam akurat policja powinna wykonywać swoje obowiązki i tak jak się zachowała wczoraj wobec tej pani niezrównoważonej psychicznie, tak samo powinna zachować
Mhm.
Wszystko wie.
się, tak samo zachować się tutaj i wynieść, i wynieść tą panią, i wynieść tą panią.
Panie prezydencie, ale wydaje mi się, że nie ma pan też kompetencji do tego, żeby oceniać stan psychiatryczny kogokolwiek, nawet jeżeli jest to pani Augustynek.
No jeżeli ktoś gryzie policjantów, no to okej, możemy to zbadać, ale ja, jest jakieś prawdopodobieństwo, że chyba jest nienormalny.
Wiecie co, jak państwo, jak państwo mówicie, agres, agresywna e, działaczka,
Tak, część z waszych kandydatów z list.
Ale to widzimy.
e, zakłócająca spotkania, to jakbyście zmienili tam,
Nie musimy mówić, widzimy na każdym kroku.
Nie, ale policja musiała wczoraj interweniować, panie pośle.
zamiast, zamiast z, no ale, ale jakbyście tam jak, jakbyście tam zmienili zamiast rodzaju żeńskiego, zrobili rodzaj męski, to równie dobrze moglibyście to samo mówić o Bąkiewiczu.
To, to bądźmy uczciwi, bądźmy uczciwi.
Nie no, pan Robert Bąkiewicz nie gryzł policjantów.
Nie, to, to naprawdę jest wyjątkowa.
Zakłóca, zakłóca inne też demonstracje, wkracza nie, w nie swoje
Jest
Ale nie gryzie
kompetencje, po,
wyjątkowa w swojej agresji.
policjantów.
podszywa się pod służby, obraża służby państwa. Także równie dobrze o
Dobrze, to,
Nie
Bąkiewiczu możecie to
to jeszcze
obraża, nie podszywa.
powiedzieć.
chciałabym a propos tego testy w całym kraju pod hasłem Stop Imigracji, organizowane przede wszystkim pod, przez Konfederację.
I nazwane wyrazem sprzeciwu wobec polityki migracyjnej zarówno obecnego, jak i poprzedniego rządu. Panie prezydencie, to jak wy byście tę politykę migracyjną zorganizowali, skoro nie podobała wam się ta za czasów PiSu i ta za czasów koalicji piętnastego października?
No, tutaj mamy dwa elementy. Jedna dotycząca migracji legalnej, zezwoleń na pobyt i tutaj potrzebujemy przede wszystkim jakiejkolwiek polityki migracyjnej, bo żadnej nie ma. Drugi element no to jest kwestia kontroli, czyli te osoby, które uzyskają chociażby nawet legalną zgodę, to przy wygaszeniu tej zgody, co się z nimi dzieje. Ja pamiętam czasy kowida, gdzie każdy obywatel był bardzo mocno kontrolowalny, więc instytucje państwa są zdolne do tego, żeby kontrolować w sposób taki skuteczny pewną większą grupę ludzi. Tutaj nie ma miejsca. No i trzeci element oczywiście ta cała inicjacja tych ruchów obywatelskich, ponieważ my jako środowisko Konfederacji od razu powiemy, zorganizowaliśmy te protesty, ale to nie były protesty polityczne, to były protesty związane z wielkim ruchem społecznym, który obawia się tego, co może...
Jakim wielkim ruchem społecznym?
Ma ponad pięćdziesiąt procent poparcia.
No wielkim, wielkim ruchem społecznym polegającym na tym, że Polacy nie chcą, żeby w Polsce było tak jak w Niemczech czy we Francji, jeżeli chodzi o imigrantów. Chcą czuć się bezpiecznie w swoim własnym kraju.
Ale czy to jest jakaś sformalizowana organizacja już, ten wielki ruch społeczny?
Nie no, to jest kwestia podstawowych zasad demokratycznych, że obywatele w ponad osiemdziesięciu miejscowościach w kraju wyszli na ulicę i w sposób pokojowy protestowali, wykazując swoje obawy co do polityki migracyjnej rządu.
Mhm.
Ale kwestia nielegalnych imigrantów, która też zaognia debatę publiczną, to jest też osobny całkowity element, bo faktem jest, że Niemcy transferują swoich nielegalnych imigrantów do Polski, a my nawet nie mamy żadnych podstawowych danych na ten temat, ponieważ opieramy się na danych niemieckich, więc nie wiemy, czy te kilkanaście,
Są na M S W dane też publikowane.
Znaczy są, są Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji podawane przez ministra Mroczka chociażby bardzo konkretne
kilkanaście tysięcy osób.
Ja za moment się do tych danych odniosę.
liczby. Dobrze, dobrze, pani poseł, zaraz się pani odniesie.
Mamy kilka procedur, tam procedura dublińska, readmisji oraz ta najbardziej skuteczna, którą robią Niemcy, czyli to przetransferowanie niby te pushbacki, tak?
Panie prezydencie, tylko ja się zastanawiam i do państwa wszystkich pytanie, czy te, czy te akcenty są odpowiednio rozkładane, dlatego że jeżeli ja słyszę pana kolegę, pana Berkowicza, który mówi o tym, że ksenofobia jest okej i że my właściwie powinniśmy ksenofobię hołubić, bo to jest taka cecha polskiego narodu, która jest przydatna, no to zastanawiam się, czy ktoś tutaj, no, delikatnie rzecz ujmując, nie, nie stracił głowy i widać, że także przedstawiciele Kościoła postanowili zaangażować się w ten temat, dlatego że dzisiaj specjalny list zostanie odczytany w kościołach archidiecezji łódzkiej, list kardynała Grzegorza Rysia, w którym mówi właśnie o kwestiach migracyjnych, jako o takich, które rozpalają publiczną dyskusję i działania, które zdaniem kardynała nierzadko um, przez państwa, powołując się na chrześcijańskie motywacje, w istocie, tutaj dokładnie czytam, z chrześcijaństwem nie mają zbyt wiele wspólnego i apeluję o to, żeby rzeczywiście no, do migrantów podchodzić też z no, takimi chrześcijańskimi wartościami, bo często są to ludzie, którym trzeba pomóc.
I tutaj, i tutaj nie ma danych ze strony polskiej.
My i te protesty są skoncentrowane na tym, aby poprawić sprawność działania państwa, żebyśmy usłyszeli politykę migracyjną, żebyśmy mieli szczelne granice, żeby funkcjonariusze Straży Granicznej mogli wykonywać swoje własne zadania, a nie być skrępowani albo tak jak było to wcześniej, łamany został ich kręgosłup poprzez by chociaż odwołanie panią rzecznik Straży Granicznej, która stała się takim symbolem walki z nielegalną imigracją. E, I e, pani rzecznik została odwołana zaraz po e, zmianie rządów. E, to na pewno nie wpływało dobrze na morale Straży Granicznej. E, ja sobie ostatnio e, obserwowałem dane, jeżeli chodzi o e, korpus służby e, publicznej właśnie w różnych e, instytucjach i na przykład e, członkowie Korpusu Służby Publicznej e, w Straży Granicznej zarabiają praktycznie najmniej. Najmniej pieniędzy, więc to pokazuje, że to jest niedofinansowane,
Tutaj jest wniosek związków zawodowych w tej sprawie. Dobrze, to ja jeszcze raz Państwu przypomnę ten cytat z pana Berkowicza, ponieważ pan się nie odniósł do niego.
ale to wszystko rzutuje na problemy, które mamy.
Pan Berkowicz powiedział tak. Ksenofobia jest ważnym elementem naszej wspólnoty narodowej. Piętnowanie ksenofobii i wygaszenie tej postawy na Zachodzie doprowadziło do gwałtów i aktów terrorystycznych. Dlatego ksenofobię trzeba pielęgnować.
Gdy rząd realizuje konkretną strategię migracyjną, to są siły polityczne, które wolą mówić o ksenofobii jako e, czymś dobrym, e, nawoływać do nienawiści, no to chyba nie jest ta droga, którą powinniśmy pójść.
Dobrze, to teraz oddajmy głos pani posłance Annie Zalewskiej, ponieważ chciała się odnieść do danych.
Jeżeli jest jakikolwiek aspekt polityki migracyjnej Konfederacji, to ja ją chcę poznać, bo do tej pory żadnej ustawy nie zgłosiliście.
Panie ministrze.
Chociaż wczoraj słyszałem, że ma być zamknięcie granic, na przykład z Czechami. Chciałbym to usłyszeć, bo to na niektórych manifestacjach wybrzmiało. Czy to jest wasz postulat, czy nie?
Znaczy jest kilka projektów, które zostały składane przez posłów Konfederacji. Teraz jeden z ostatnich to doszczegółowienie kwestii możliwości korzystania z broni dla strażników granicznych, ponieważ teraz jest to tak skonstruowane, że oni są skrępowani, jeżeli chodzi o pewne działania, więc jeżeli nie mogą korzystać z broni w razie zagrożenia, to nie wiem dlaczego w ogóle tą broń tam mają. Nie, to nie jest logiczne.
Już nie są, to zostało zmienione.
Były składane, były składane również poprawki po to, żeby osoby, które zostały skazane w swoich krajach, nie mieli możliwości ubiegania się o azyl. Te poprawki zostały przez pana koalicję
Dobrze, to teraz przekazuję już,
To jest w
odrzucone. A co do
jeśli panowie
ustawie, to jest w ustawie, to
polityki wschodniej, jedno
pozwolą, głos
jest w ustawie, to jest w
zdanie, jedno,
teraz ma pani posłanka Zalewska.
ustawie.
I, ale jedno zdanie, proszę.
jedno, dobrze, oczywiście.
To już zostało uszczelnione.
Potem pan minister Zybertowicz.
Teraz pan mówi o kwestii bezpieczeństwa na wschodzie, ale wcześniej przedstawiciele pana koalicji mieli całkowicie odmienne zdanie i głosowali przeciwko budowie muru na granicy.
Pan kłamie. Pan kłamie, my głosowaliśmy za murem przy granicy.
E, Pani posłanko, niemieckie federalne,
Przedstawiciele całej państwa koalicji.
Pan znowu kłamie.
teraz ja. E, temat, no, którego właściwie to trudno nie skomentować. E, proniemiecki rząd niemieckich politycznych gangsterów sprowadza do Polski obce elementy i na szczęście na granicach stoją patrioci, za których warto się modlić. Taki katolicki głos popłynął z Jasnej Góry, firmowany przez kościelnych hierarchów. Polskie M S Z protestuje. Radosław Sikorski mówi wprost: zrzućcie sukienki i zapiszcie się do PiS.
Rządzą nami ludzie, którzy samych siebie określają jako Niemców.
Jak świat światem, mówił w osiemnastym wieku jeden z polskich poetów, Wacław Potocki. Jak świat światem, nie będzie Niemiec Polakowi bratem. Historia straszliwie udowodniła prawdę tego powiedzenia. Polską rządzą dziś polityczni gangsterzy.
Mamy do czynienia z wypowiedziami hierarchów kościelnych, które są w najwyższym stopniu nieodpowiedzialne.
Jest to wyrazem tego, że wielu Polaków jest oburzonych zawłaszczaniem Jasnej Góry, miejsca drogiego całemu narodowi, do celów partyjno-politycznych. Jak ksiądz biskup chce działać w polityce, to niech zrzuci sukienkę i zapisze się do PiSu. Ale póki jest biskupem, wymagamy, aby szanował konkordat.
No właśnie, teraz pytanie, czy z szanowaniem konkordatu przez część hierarchów kościelnych jest problem? Drodzy Państwo, czy my mamy w ogóle rozdział państwa od Kościoła dzisiaj? Bo kiedy słuchamy przemówień na Jasnej Górze, to one są zdecydowanie mocniejsze czasem niż te z mównicy sejmowej. O co tutaj chodzi?
No tak, to są wystąpienia rzeczywiście bardzo często polityczne. Jeden z tych biskupów był, zdaje się, tajnym współpracownikiem też Służby Bezpieczeństwa T W.
W Jasnej Górze dzieje się też dużo dobra. Natomiast faktycznie, jeżeli biskupi wchodzą w bieżącą politykę i komentują, to wydaje mi się, że jest moment, w którym mogliby być ponad tym wszystkim i, i tego bym życzył Kościołowi. Nie odnoszę się do tej wypowiedzi, bo po prostu jej nie znam, nie wiem, co tam padło. Podchodzę generalnie do, do takiego podejścia, ponieważ mamy różne głosy. Jeżeli jeden biskup skrytykuje jedno środowisko polityczne, no to, to jest to wykorzystywane, tamci się oburzają. Jeżeli drugi biskup zrobi odwrotnie, to tamci środowisko polityczne również to wykorzystuje i drugie się oburza.
Dlatego po prostu może Kościół nie powinien się wypowiadać w sprawach polityki.
A czy może nie wchodzić w taką bieżącą politykę, bardziej
Koniec, kropka, i nie byłoby problemu.
Rozmawia o sprawach publicznych, ludzkich, pani
generalnie. Generalnie to tak. Ale...
Nie, to jest polityka, pani poseł.
redaktor. Nie, pani redaktor.
Trzy, jedno zdanie.
Jedno zdanie.
Jedno.
Nadmiarowe.
Jedno.
Ustawa o gwarancjach wolności sumienia i wyznania, która wciąż obowiązuje, mówi: Rzeczpospolita Polska jest państwem świeckim i amen, czyli koniec.
Patryk Marian, bardzo proszę.
Ale o to pani zapytała. O to pani zapytała, więc wpraszam się na rozmowę.
Dobrze, proszę, Patryk Marian w tej chwili.
Jak dokładnie brzmi pytanie, pani redaktor?
Pytanie brzmi, czego oczekuje pan i czy w ogóle czegokolwiek po tej rekonstrukcji
Jak się mają zrekonstruować?
A to zakończenia jej, to zdecydowanie oczekuję zakończenia, ponieważ o tej rekonstrukcji już się mówi od czasów kampanii prezydenckiej.
rządu?
Wybory już dawno rozstrzygnięte, a cały czas jeszcze mówimy o rekonstrukcji. A czyli no, żeby była realna rekonstrukcja rządu, no to zrekonstruowane, jak tutaj e, pan mówił, powinien zostać przede wszystkim premier, ponieważ on jest największym obciążeniem tego rządu.
Nie,
I co gorsza, to jest w interesie mniejszych koalicjantów, ponieważ premier całą koalicję ciągnie w dół. Jeżeli Platforma Obywatelska straci kilka punktów procentowych, to za dużo się nie stanie, ale jeżeli mniejsi koalicjanci stracą kilka punktów procentowych, to może być ich życie albo śmierć, jeżeli chodzi o rynek polityczny.
No, teraz według sondaży nie przekraczają progu wyborczego.
I wydaje mi się, że akurat pan Michał Kamiński to rozumie i walczy o to, żeby zrekonstruować premiera, co jest w interesie mniejszych środowisk, więc myślę, że Polskie Stronnictwo Ludowe powinno bronić pana Kamińskiego, ponieważ walczy w ich interesie.
Profesor Andrzej